Lepiej jest przełamywać lody, czy je topić? Ogromna różnica między tymi dwoma stanami. Roztapiać lody to ogniem, pasją, wytrwałością, spokojem, stanowczością, miłością. Łamać lody to agresją, siłą, pazernością, próżnością. Wiele razy w życiu człowiek był złamany. Dzisiaj, gdy przedzierasz się przez konsekwencje tych złamań swojej osobowości, swojego charakteru, swoich traum, swoich lęków, nie staraj się tego przełamywać. Już wystarczająco. Staraj się to roztopić. To, w jaki sposób będziesz to topił, potrzebujesz sam dla siebie określić, w jaki sposób będziesz topił, roztapiał, rozpuszczał to, co jest już konsekwencją tych złamań, bólu, cierpienia. Zastanów się nad tym dobrze, bo dla wielu, wielu ludzi próba przełamania lodów, swoich lęków, tego, co ich połamało, przez co cierpieli, sprawiać będzie tylko większy opór, a roztopienie przejdzie lekko. Będzie czuć, będzie intensywnie, ale będzie lekko. Wspieram i pomagam w mentoringach, na sesjach. Nie przełamywać traum, nie przełamywać strachów, nie przełamywać swoich lęków, obaw, programów, przekonań i wierzeń. Wspieram, żeby je roztapiać. Uczę, jak je roztapiać, uczę, jak je rozpuszczać, jak najdelikatniej sobie z nimi radzić w stanowczy sposób. Zapraszam. Wiadomość prywatna, umówimy się na sesję diagnostyczną w tematach czy traum, czy energetycznych potrzeb, jeśli ktoś potrzebuje wsparcia, jakiegoś energetycznego wsparcia, czy działań energetycznych w danych tematach, w sferach relacji, w sferach samopoczucia z samym sobą, w sferach pracy, po prostu życia na każdej płaszczyźnie. Zapraszam. Do zobaczenia.